Nie zastanawiało was nigdy, kto przemawiał w Starym Testamencie do Izraelitów? Powiecie, że Bóg. I bardzo dobrze, ale kim On jest? Kim jesteś, Panie? Takie pytanie zadał Mojżesz i otrzymał odpowiedź. Cały Stary Testament daje o nim świadectwo. Zresztą on sam powiedział: Badacie pisma, sądzicie bowiem, że w nich macie życie wieczne, a one dają świadectwo o mnie, a jednak nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Myślę, że już wiecie, o kim jest mowa. Tak, Jezus Chrystus. I mógłbym przytoczyć mnóstwo fragmentów z Pisma, aby to udowodnić. Jednak moim zdaniem wystarczą dwa i wierzę, że już nikt nie będzie miał wątpliwości. Przeczytam teraz fragment z Księgi Wyjścia. Wtedy Mojżesz powiedział: podejdę i zobaczę to wielkie zjawisko. Dlaczego ten krzew się nie spala? A gdy Pan widział, że podchodzi, aby to zobaczyć, zawołał do niego Bóg ze środka tego krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu. On odpowiedział: oto jestem. Wtedy powiedział: nie zbliżaj się tu. Zdejmij buty z nóg, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I tutaj się odbywa cała rozmowa Boga z Mojżeszem. Bóg posyła Mojżesza do Egiptu, aby ten wyprowadził Izraelitów. A gdy Mojżesz zgadza się, zadaje pytanie. Mojżesz powiedział do Boga: kiedy pójdę do synów Izraela i powiem im, Bóg waszych ojców posłał mnie do was, a oni zapytają mnie, jakie jest jego imię, cóż im odpowiem? Wtedy Bóg odrzekł do Mojżesza: jestem, który jestem. I dodał: tak powiedz synom Izraela, jestem, posłał mnie do was. A zatem Bóg, który mówił do Mojżesza, przedstawił się jako jestem. Ja jestem. Innymi słowy mówi: jestem Bogiem, trwam w wiecznej egzystencji, nie mam początku ani końca. Faryzeusze wielokrotnie oskarżali Pana Jezusa. Podstępem próbowali pochwycić Go na słowie. Oskarżali Go, bo w ich mniemaniu łamał szabat, dokonał wielu cudów, a mimo to nie uwierzyli w Niego. Pewnego dnia stanął przed nimi i powiedział. Wtedy Żydzi powiedzieli do Niego: teraz wiemy, że masz demona. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli ktoś będzie zachowywał moje słowa, nigdy nie skosztuje śmierci. Czy ty jesteś większy od naszego ojca Abrahama, który umarł i prorocy poumierali? Kim ty siebie czynisz? Jezus odpowiedział: jeśli ja sam siebie chwalę, moja chwała jest niczym. Mój Ojciec jest tym, który mnie chwali, o którym wy mówicie, że jest waszym Bogiem. Lecz nie znacie Go, a ja Go znam. I jeśli powiedziałbym, że Go nie znam, byłbym podobny do was, kłamcą. Ale znam Go i zachowuję Jego słowa. Abraham, wasz ojciec, z radością pragnął ujrzeć mój dzień i ujrzał i radował się. Wówczas Żydzi powiedzieli do niego: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham był, ja jestem. Wtedy porwali kamienie, aby w niego rzucać. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Użył powtórnie tego określenia. Ja jestem. Innymi słowy, stojąc przed nimi powiedział: Jestem Bogiem. Dlatego chwycili za kamienie i chcieli go zabić. Ostatni werset. Ten był prawdziwą światłością, która oświeca każdego człowieka przychodzącego na świat. Był na świecie, a świat został przez niego stworzony. Ale świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Bracia i siostry, czy Pan Jezus jest tym, za kogo się uważa? Czy jest Bogiem? Tak jak mówi Pismo, stworzył wszystko, przyszedł do swojej własności. Ludzie nie rozumieją, że wszystko do Niego należy. To jest Jego własność. Zapoczątkował to i On to zakończy. Oczywiście, że jest Bóg Ojciec. Pan Jezus sam powiedział: idę do Ojca, bo Ojciec jest większy niż ja. Skoro jest Syn, musi być i Ojciec. Bracia i siostry, w Nim pokładamy ufność i wiarę. Tu na ziemi jesteśmy bezbronni jak małe dzieci. A co robią małe dzieci, gdy czują się zagrożone? Uciekają do rodziców i tam szukają schronienia. Tak i my, będąc dziećmi, w Nim mamy schronienie, bezpieczeństwo, wytchnienie. On nam to daje. Jest naszą twierdzą, do której uciekamy. Pan Panów i Król Królów, Jezus Chrystus. Bracie, siostro, bez Niego nic nie możesz zrobić.